No witam mordeczki, siemaneczko. Dzisiaj jestem przeszczęśliwy, bo właśnie jestem po streamku i dzisiaj stronka podczas streamu naprawdę oddawała, naprawdę dała się polubić. W skrócie była elegancka, bardzo była elegancka i pozwoliła się pobawić dzisiaj. Ehm, a ja po pozwalam wam się pobawić e, na giveawayach, e, gdzie jest do wygrania A W P i Akacz. E, a co, żeby wziąć udział w tym giveawayu, musisz z moim kodzikiem CZYPISZ płacić minimum osiem czterdzieści, bierzesz udział o te dwa piękne skinki, czyli o A W P, o Akacza. Dodatkowo z moim kodzikiem macie dziesięć procent więcej przy doładowaniu, dodatkowe dwa złote dziesięć groszy na start. Eee, pamiętajcie o tym, że na stronce cały czas jest event. Eee, początek w sumie jest ten eventu, bo ten event jest chyba od, od początku sierpnia, z tego co kojarzę, więc, więc jest naprawdę świeżynka to. Jest daily cache'ik do otwarcia co dwadzieścia cztery godzinki. Ja otwieram go codziennie, e, za godzinkę pewnie otworzę go kolejny raz. Wy też otwierajcie, bo naprawdę, naprawdę warto. E, przechodzimy do skrzyneczek, do bitew. Dzisiaj naprawdę jest przezajebiście na tym, na tym streamku było i naprawdę dawało przepotężne gówna. Em, ale co? Dobra, yy, żeby nie zamulać i nie przedłużać, daj mi jakiegoś takiego na start, mm, Lowly Case dwa e, i daj mi może jakiegoś tutaj jeszcze Ninja za tysiąc dwieście. No a dzisiaj mam dobry humorek, to kurwa, na underdogu. Daj mi to, zobaczymy co tam, co tam jest ciekawego. No kurwa, jestem tak podjarany, że jest masakra. E, myślę, że nawet jak dzisiaj spierdoli mi w chuj, to nie będę zły, bo naprawdę, o kurwa, były bomby, były bomby, ale dobra, wracamy tutaj, jest underdog. Mm, i co? Dobra, na razie spokojnie. E, ta skrzyneczka będzie najważniejsza, no bo ona jakby nie patrzeć jest najdroższa i jest chyba dobrze, jest dobrze. E, no, jest przewaga chyba tylko pięć złotych. Underdog, ty kurwo! Underdog, ty kurwo, no nie wierzę. No dobra. Mm, klasyczek, klasyczek na starcie. Na odcineczkach nic, e, więc zapraszam na streamki. Tam lepiej, lepiej jest, e, dużo lepiej nawet bym powiedział, że jest. Ale dobra, nie ma co się poddawać, e, nie ma co się poddawać. Dawaj jakoś jakoś za sto dziesięć, jeszcze jedną bitewkę zrobimy sobie za kółeczko taką bitwę, no powiedzmy to jest prawie kółeczko. Na trzech na standardzie. Przed chwilą dało nam przepiękne mm, rękawiczki, ale nie dla nas, więc nie dla psa kiełbasa, kurwa, jelo. Dobra, mm, Emily Bot, Bot Isamu, cztery skrzyneczki, złot, bitwa za tysiąc złotych. Zobaczymy, co tutaj będzie w standardzie. To jest ważne w standardzie, więc teraz chcemy, żeby dropiło nam jak najlepsze gówno. I jest git, jest ta M K, jest powiedzmy za sto parę, więc odskakujemy. No to jest generalnie, powiem tak, yy, bitwa jest za kółko, a na razie jest dwie stówy w skinach wygrane łącznie, więc to jest kurwa tragedia. Yy, I co? Wygrywamy tą bitwę, ale tak naprawdę jesteśmy pięć stów w plecy. No bo jakby nie patrzeć, bitwa jest w skinach było prawie sześć stówek, no dobra, to cztery powiedzmy stówy, no ale to jest kurwa, no to nie jest, nie jest, nie jest eleganckie. No nie jest kurde eleganckie.
Ale mm, żeby było troszeczkę bardziej elegancko, to może i więcej, żeby było skrzynek, to dajcie mi na buście. Mm, to jest fajna skrzynka. Ale to będzie tysiąc czterysta, to wyjmiemy ją i wyjmiemy ją i będzie, będzie, będzie tak. Na trzy osoby w standardzie. No tu jest bardzo przyjemna. Ten Lunar Case naprawdę jest, to jest jedna z moich faworytów, jedna z moich ulubieńszych yy, skrzynek. No i oczywiście tutaj ten case'ik też jest piękny. Tak jest, tak jest, spokojnie. O Boże, tysiąc dwieście, ty kurewko, wreszcie, wreszcie, kurwa, słońce wyszło nad nami. Nie, nie, ty kurwo, nie wyszło. Ty kurwo, jebana. On zgarnął, on zgarnął najlepszego tam, Gamma Doppler, tam jest, Uuu, jeszcze raz. Ej, aż to sprawdzę, czy Gamma Doppler tam jest najlepszym e, itemem? E, ja pierdolę. Ty psie. Dobra, na standardzie otworzę aż jedną. Dobra, stój, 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 stój. Jest, jest, tak, kurwa. Tak jest. Tak jest. Ej, to jest czutka, ale to jest czutka dzisiaj. O, ale to jest, o, ale dzisiaj będzie ruchando. Człowieku. Człowieku, no sprzedawaj to od razu. Ej, dobra. Radiant Case dzisiaj to jest, kurwa, to. Dawaj mi to na buście, e, bo nawet nie chcę chyba wiedzieć, ile to kosztuje na Jesterze. Sprawdźmy to, ile kosztuje na Jesterze. E, o, dobra, nie było tematu. E, no dobra, daj mi trzy. O Boże. Ale jak damy trzy, to i tak będziemy e, nawet więcej niż zaczęliśmy odcinek. To jest git. E, na szerdzie. <laughs> Na trzech. I tak to zróbmy. Na szerdzie na trzech. Ej, dawno nie było szerdzików, może dlatego e, tak ostatnio kiepsko nam idzie, ale jest szerdzik. E, dawaj to, pokaż to. Dawaj teraz bomby same. Jak wtedy dał go bajoneta strzelisz, teraz nie strzelisz. O tak. O, ajajaj, myślałem, że będzie lepiej, ale dobra, jest git. Jest git. E, ajajaj, szkoda, szkoda, ale jeszcze jest szansa generalnie. No to, to może być plec. No nie, to, to będą plecy. To będą plecy. Ale czy to będą duże plecy? No prawie połowa. Dawaj, jeszcze raz taką bitwę. Jeszcze raz buścik, jeszcze daj te radianty, tylko daj cztery e, i na czterech. I w szerdziku oczywiście. cztery na czterech w szerdziku e, będzie git. Teraz czuję, że odda. No kurde, tam dało mu przepotężne gówno, ale dobrze, że szybko otworzyliśmy, póki gorące i dostaliśmy tam akaczka, więc jest gicior, jest naprawdę gicior. E, u, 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 pamię-, przypominam, że to jest um, szerdzik, czyli minimum każdy musi po dwa i pół koła położyć na stół, żeby no ten szerdzik się zwrócił, tak? Więc no kurwa, dropmy, dropmy, dropmy coś. Okej, ja już, a nie no, ja już położyłem coś na stół. Ty, no kurde, co jest? Wcześniej tak ładnie dawał, teraz tysiąc trzysta, znowu połowa. Skopiuj bitwę na trzech szerdzika, albo na dwóch. Może na dwóch szerdzika, co? Ty, spróbujmy na dwóch. Było na czterech, było na trzech. Spróbujmy teraz na dwóch. Ehm, z bot Adrian. Zobaczymy, co tam, koleżko, zaproponujesz. Ehm, no na razie chuja zaproponowałeś, ja też zresztą. Ehm, no dobra, jeszcze są trzy skrzyneczki. Spokojnie, spokojnie. Ehm, okej. Okej. Dwie skrzynki, dwa koła musimy, obydwoje musimy pierdolnąć coś. Jedna skrzynka. Jedna skrzynka i każdy musi około kółka położyć. Nie położyliśmy, nie położyliśmy. Eee, no tak widzę, że cały czas jest e, tak, kurde, połowa w plecy. Połowa w plecy. Eee, ale na spokojnie, czuję, że to jebnie, musi jebnąć, no kurde. Czemu, czemu? Dobra, jest pięknie. Jest pięknie, ja zacząłem zajebiście. Jeszcze są trzy skrzyneczki, on musi dać coś z siebie. Okej, okej. Um, ja jeszcze... Dobra, o tak, o tak, o tak, o tak. To będzie na plusie, to będzie na plusie, tylko pytanie jak dużym. Aj, nie będzie jednak na plusie. Nie będzie jednak na plusie, bo on jest... On jest tysiąc czterysta, e, przepraszam, dwa tysiące czterysta, tutaj dwa w skinach, no. Ajajajajajajaj, ajajaj. Dobra, jeszcze raz, ostatnia bitewka. Mm, taką za dwa tysiące zrobimy. E, I też zrobimy, ale zrobimy ją na Clima jednego. Na czterech, na wszerdzie. Liczymy na to, że pierdolnie. Eee, przypominam wam, mordeczki, e, o tym, że co piątek jest giveaway, w sensie coś nowego. E, I zastanawiam się, co wam teraz dorzucić. Mamy Akacza, mamy A W P i zastanawiam się, co wam teraz dorzucić. Tak jest, kurwa! Ej, dobra, to już się spłaciło. To już się spłaciło. Nie? Ej, na zero? Really? A, bo to na czterech było. Ajajajaj. No dobra, ale nie ma źle, nie ma tragedii, jest git. Generalnie się sobie po, trochę po, yy, poruchaliśmy tą, e, tą skrzyneczkę, em, ale co, no jest fajna, jest, była fajna zabawa i było pięknie. Mordeczka, przypominam wam, że z moim kodzikiem bierzecie udział w giveawayu, A W P, A Akacza. E, I dodatkowo z moim kodzikiem macie dziesięć procent więcej przy doładowaniu i dodatkowe dwa dziesięć na start. E, co? Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Może coś fajnego wymyślimy. Zapraszam wam do, zapraszam was również do mnie na Twitcha, CZYPISZ Live, na streamy, gdzie sobie też czasami kręcimy, gramy w C S A, w T F T. Zapraszam, widzimy się jutro. Elo, bam!